Wybory samorządowe zbliżają się wielkimi krokami. Już w listopadzie będziemy wybierać wójtów, burmistrzów i prezydentów miast, a także radnych do gmin, powiatów i sejmików wojewódzkich. Nowelizacja ustawy Prawo wyborcze w tym roku może takiej gminie jak Prudnik dać szansę pozbycia się z szeregów rad i gabinetów burmistrzów partyjnych aparatczyków. Możemy bowiem głosować na osobę, a nie jak dotychczas na partię polityczną. Nowa ordynacja wyborcza wyklucza wejście do Rady Miejskiej osoby, która otrzymała 30 głosów, a wyeliminować kandydata, który otrzymał 300 głosów. Z podobnymi przypadkami mieliśmy w Prudniku do czynienia w poprzednich wyborach. Wreszcie to się zmieniło. Jest to idealny moment dla wsparcia inicjatyw lokalnych i rozwoju obywateli, a nie odgórnych partyjnych programów, których najczęściej mamy już dosyć. Członkowie partii politycznych muszą słuchać się partyjnych centrali. Zalecenia te często uniemożliwiają im podejmowanie korzystnych dla mieszkańców rozwiązań. Dla członków partii najważniejszy jest interes partii. Partie polityczne traktują samorząd instrumentalnie jako zło konieczne lub windę do władzy krajowej. Do rozwiązywania lokalnych problemów potrzebne są niezależne i mądre głowy, a nie walczące ze sobą struktury polityczne. Mamy szansę pierwszą od pierwszych demokratycznych wyborów samorządowych w 1990 roku, by wybrać ludzi, którzy będą realizować lokalne rozwiązania najlepsze dla mieszkańców gmin, powiatów i województw. Musimy przy tym wiedzieć, że istnieje systemowe ograniczenie wymiany działaczy politycznych, co jest zaprzeczeniem demokracji. Partie polityczne przenoszą swój konflikt o władzę w kraju do samorządów. Tylko 28% społeczeństwa polskiego popiera partie parlamentarne, a jedynie 14% Polaków ma zaufanie do partii politycznych. Aż 1/3 głosujących w wyborach samorządowych popiera kandydatów z komitetów niezależnych od partii politycznych. Jednak prawie 60% wyborców nie uczestniczy w tych wyborach. Polacy w swej większości nie uczestniczą w wyborach, bo nie mają na kogo głosować. Nie chcą już głosować na szyldy partyjne, a inne organizacje nie są im znane, albo tak jak w przypadku Prudnika uaktywniają się jedynie na kilka miesięcy przed wyborami, dając tym samym społeczeństwu fałszywy obraz niezależności od partii politycznych, a tak naprawdę od początku są z nimi w zmowie. Od początku istnieje podział stanowisk, oczywiście zależny od ilości zdobytych mandatów. Samorząd, zgodnie z Konstytucją Rzeczpospolitej, powinien mieć charakter obywatelski, powinien reprezentować interesy lokalne, a nie centralne. Jedynie kandydaci niezależni mogą zmienić ten zaklęty układ i zacząć rozwiązywać autentyczne problemy mieszkańców. Radni w gminie nie powinni i nie mogą być maszynkami do głosowania uzależnionymi od tego, ilu znajomym, szwagrom, zięciom czy córkom da zatrudnienie partyjny burmistrz. Trzeba przy tym pamiętać, że nie wszyscy niezależni są tak naprawdę niezależni, bo jak wcześniej powiedziałem, dawno umówili się z tymi partyjnymi albo porzucili partię polityczną, bo w poprzednim rozdaniu byli niepokorni i nie dostali żadnej marchewki. Uważam, że właśnie jedynie naprawdę niezależni kandydaci do władz gminy czy powiatu mogą autentycznie służyć mieszkańcom, a nie poszczególnym grupom społecznym czy zawodowym, mimo że jest to znacząca część elektoratu. Tylko niezależni kandydaci mogą wystartować z odważnym, a jednocześnie radykalnym programem dla gminy, dzięki któremu można zmienić oblicze miasta i gminy, a jest w tym zakresie sporo do zrobienia. Praktycznie każdego dnia spotykam osoby, które o tym mówią, które mówią o potrzebie zmian, które mają dość dotychczasowego układu. Ja też. A skoro tak, to zmieniajmy słowa w czyny. Możemy to zrobić w dwójnasób, głosując albo kandydując.